Bill Smith. Tak jak wam mówi imię i nazwisko, to nie jest polski youtuber, a nagrywa po angielsku i mieszka w Stanach Zjednoczonych, więc możecie go nie znać. A to, co jest najciekawsze, to to, że należał on do QAnon Movement. Jeżeli nie wiecie, co to jest, jest to anonimowa osoba lub grupa osób rzekomo mająca dostęp do silnie strzeżonych tajemnic państwowych Stanów Zjednoczonych. I już po tym, co przed chwilą wam powiedziałem, możecie się spodziewać, że ten odcinek będzie naprawdę ciekawy. Publikował on wiele filmów, które zawierały przeróżne tajemnice rządowe, których zwykli ludzie nie mogli znać. Ale o dziwo, dalej robił to, co zawsze i nikt nie miał do niego pretensji. Ale to, co było najbardziej niepokojące, to to, że publikował on bardzo często, tak jakby się gdzieś śpieszył. Był bardzo regularny i niemal nigdy nie zapominał o wrzuceniu filmów. Ale po jednym filmie o tajemnicach rządowych nie pojawił się już żaden film. Czy coś mu się stało? Nie wiadomo, ponieważ nie daje żadnego znaku życia, tak jakby z dnia na dzień wyparował. A jego fani są zdania, że nie opuściłby ich z dnia na dzień, bez poinformowania ich o tych. W internecie znajduje się naprawdę dużo teorii o tym, co się mogło z nim stać, które mówią między innymi, że podobno w jego filmach było ziarnko prawdy i został aresztowany, a ludzie wierzą, że jeżeli jego kanał znowu byłby aktywny, to mogłoby się to nie spodobać rządowi. Jest naprawdę wiele teorii, ale dalej nie zostało to wyjaśnione, gdzie jest ani co się z nim stało. Stuart Alexander, znany jako Stuu, dawniej Polski Pingwin. Jego główny kanał Stuu ma około 4 miliony subskrypcji. Pochodzi z Wielkiej Brytanii, ale mieszka w Warszawie. Ostatnim filmem na kanale Stuu był film z Funny Moments, nagrany aż 7 miesięcy temu. I ten film różni się od innych, ponieważ do jego wykonania nie był potrzebny Stuu. Wystarczyło wziąć obojętnie jakiego montażystę, który posklejałby najlepsze momenty z Minecrafta. Wydawać by się mogło, że Stuu nie da już żadnego znaku życia, ale to nieprawda, ponieważ wstawił relację na swoim Instagramie i napisał w tej relacji, że jest w szpitalu. Jestem w szpitalu. Niestety stan zdrowia mi się znacznie pogorszył i prawdopodobnie będę tu jeszcze przez dłuższy czas. A na samym dole napisał, że potrzebuje przede wszystkim spokoju. Na samym środku napisał, że nie jest to korona, więc z tego możemy wnioskować, że stan jego zdrowia drastycznie się pogorszył. Ale nie ma koronawirusa. Krążą plotki, że Stuu już od dłuższego czasu ma problemy ze zdrowiem. Nie jest to jego pierwszy pobyt w szpitalu, więc najprawdopodobniej Stuu przez ten czas potrzebował odpoczynku. Mamy jeszcze jedną informację odnośnie Stuu, ponieważ później Marcin Dubiel powiedział, że Stuu poprosił go o niekomentowanie jego zniknięcia na YouTubie. Ponadto powiedział on, że Stuu miał różne problemy. Czuł się gorzej i musiał się pomartwić o swoje zdrowie fizyczne i psychiczne. Marcin powiedział także, że wszystko zmierza w dobrą stronę. Jeżeli myślicie, że to koniec informacji, co się stało ze Stuu, to jesteście w błędzie, ponieważ na face to face Marcina i Błońskiego w pewnym momencie zadzwoniła osoba, która zapytała o Stuu. Marcin odpowiedział, że Stuu dochodzi do siebie i że możliwe, że będzie to
Tak,
No dobra, to fajne wiedzieć.
permanentna przerwa.
I jeszcze jedno takie pytanko trochę nie do Fame MMA, to bardziej do Marcina Dubiela. Co się dzieje ze Stewartem? Czy on dalej będzie nagrywał, czy już nie będzie nagrywał?
Mordo, a ty masz wgląd jakiś, nie wiem, w mój tablet pytań, bo... <laughs> <laughs> Bo to jest kolejne pytanie, które chciałem zadać.
Tak, ja już ostatnio mówiłem o tym publicznie.
No sorry, sorry, mocno.
Stewart obecnie w cudzysłowie dochodzi do siebie, zrobił sobie przerwę i prawdopodobnie być może jest to permanentna przerwa. On sam jeszcze tego nie wie, zajmuje się teraz innymi rzeczami i na nich się skupia, więc...
Ale to ja pociągnę temat ze Stewartem,
Dobra,
A ja bym pociągnął z
bo...
to okej, to ja dzięki wielkie za...
kolei jeszcze temat, który tutaj poprzednio się...
No.
Ale to może najpierw.
No.
To ja już dzięki wielkie za odpowiedź i powodzenia obu wam życzę.
Dobra. Dzięki za telefonik.
Dzięki, trzymaj się.
Jeżeli nie wiecie, co to jest permanentna przerwa, to znaczy tylko tyle, że na zawsze, czyli już nigdy nie wróci do YouTube'a. W dodatku są dowody na to, że stuu pomagał przy projekcie Team X2. Między innymi świadczyć o tym może jego śmiech na jednym z filmów. W dodatku kanał stuu zmienił awatar i baner na napis offline, czyli bez internetu. Jeżeli już mówimy o Team X2, na kanale Team X tydzień temu pojawił się film Zrobiliśmy niespodziankę stuu, gdzie między innymi możemy się dowiedzieć, że ze stuu jest wszystko dobrze i bardzo angażuje się on w projekt. JJayJoker, popularny youtuber nagrywający Minecrafta, który ma już ponad pół miliona subskrypcji. Około 3 miesiące temu minęło równe 5 lat, odkąd opublikował ostatni film, a jego ostatnie słowo na filmie to yo. Jego charakterystycznym znakiem są dwie plakietki na czapce. Grał nie tylko w Minecrafta, choć z tym jest kojarzony, ale także w inne gry.
Twoje kości posłużą mi za oręż.
Witam was, ja jestem JJayJoker, a to jest Let's Play Trine. I ruszamy w to. Pierwszy odcinek z naszej serii Let's Play Age of Zombies. Let's Play Bastion. Let's Play Limbo. Let's Play Loco Roco. Let's Play Medieval. Let's Play Mega Man Powered Up. Let's Play Portal 2. Let's Play Sonic Generations. W nowej serii Let's Play jest to gra Skyrim. Let's Play Minecraft. Wiecie co? Sekundkę.
Ja naprawdę podziwiam chłopa, że chce mu się grać w te wszystkie gry. I kiedyś opublikował post, że ma 40 stopni gorączkę i nie nagrywa filmów. Jak się okazało, nie nagrywał przez ponad 3 lata. Wszyscy myśleli, że umarł, ale jednak nie. JJ pojawiał się na różnych eventach, zazwyczaj PGA. Żartobliwie mówił, że jutro wróci.
Segment naszej relacji z PGA. Żyjesz.
Tak, dalej żyję.
I kiedy wracasz jutro?
Jak zwykle jutro.
Dziękuję serdecznie.
Wiem.
<laughs> Na razie. Cześć.
Także jak widzicie, JJayJoker ma niezłe poczucie humoru. Kiedy na PGA JJayJoker spotkał CTSG, założyli się o to, że jeżeli JJayJoker wrzuci na swój kanał więcej niż jeden film, to CTSG nagra serię z Minecrafta na swój kanał. Na szczęście CTSG przegrał zakład i tak właśnie JJayJoker powrócił na swój kanał.
Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie. Nie wierzę, że to mówię w Minecrafcie. Tak? I nie dlatego, że wracam na kanał YouTube'owy, właśnie Minecraftowy czy coś w tym stylu, a dlatego, że przegrałem zakład na PGA, czyli Poznań Game Arena, kiedy spotkałem się z Andrzejem, czyli oczywiście z JJayJokerem, jak gdyby założyłem się przy świadkach z nim, że w momencie, kiedy on zdecyduje się wrócić do nagrywania na YouTube i kiedy w końcu opublikuje jakieś materiały, to ja nagram wyjątkowo specjalnie dla niego materiał z Minecrafta.
Okej, ale co się tak naprawdę z nim stało? W 2015 roku coś się zmieniło, ponieważ JJayJoker zmienił się nie do poznania. Opuścił swój kanał na YouTubie, zapuścił brodę i postanowił streamować na Twitchu, gdzie odwalał różne nieciekawe rzeczy. Co mam na myśli mówiąc to? Prowadził kontrowersyjne i wulgarne streamy dla starszej widowni, gdzie czasami krytykował filmy innych youtuberów.
Lekko nie będzie, masochista. Kup książkę Miecia. Jest! Parodie. 24. Dobra, to wam pokażę. Jako przykład materiałów, które mają za sobą pracę włożoną, być może jakąś motywację i materiały, które ja uważam za dno.
Mac Adventures był to youtuber, który jeździ po świecie, odkrywał różne tajemnice i sekrety oraz bardzo fajnie się go oglądało. Pewnego razu postanowił pojechać do strefy 51. Tego samego dnia wrzucił film na swój kanał. Kiedy wreszcie przyjechał do granicy strefy 51, zza krzaków by wylecieli agenci w pełni uzbrojeni z pistoletami w dłoniach. Co możecie zobaczyć teraz na tym nagraniu.
What if that's because of our video? Wait, okay, guys. Oh, your camera's off. It is? Yeah, it's mine. Yours are still off. Whoa. Whoa.
See your hands. See your hands. See your hands. Hands. Let me see your hands. Put your hands up. Put your hands up. I'm not going to tell you again. Turn around.
Kiedy upublicznił to wideo, następnego dnia upublicznił rozszerzoną wersję całego zdarzenia, gdzie pokazał momenty, których nie było na filmie. Jak możecie się domyślać, na kanale do dzisiaj nie pojawił się żaden odcinek. I w internecie zaczęły pojawiać się przeróżne teorie o tym, że ten film to fake i sam twórca tego filmu tak zrobił ten film, żeby wyglądał on na prawdziwy. I tak, aby mogło się wydawać, że coś tam mu się stało i rzeczywiście nie chciał się przyznać do tego, że nie chciało mu się nagrywać na YouTubie. Niektórzy widzowie wierzyli, że po nagraniu tego filmu wrócił on tam jeszcze raz, aby nagrać następną część filmu i udało mu się prześlizgnąć do środka. A ponadto nie tylko udało mu się wejść do środka, ale także dowiedzieć się za dużo. Co jest według Was bardziej prawdopodobne? Teoria numer 1, że specjalnie zrobił fejkowy film, żeby się nie przyznawać, że nie chce mu się nagrywać filmów, czy może teoria numer 2, że coś jest na rzeczy i udało mu się wejść do środka. W komentarzu napisz 1 albo 2, aż sam jestem ciekawy, ile będzie jedynek, a ile dwójek.
KevJumba, a dokładniej Kevin W. Kevin był jednym z tych youtuberów, którzy zaczęli bardzo wcześnie i szybko się wybili, bo Kevin rozpoczął swoją działalność w internecie w 2006 roku, a już w 2018 roku był już trzecim najbardziej subskrybowanym kanałem na świecie. Kevin był dość popularny i był znany z YouTube'a, ale później postanowił zagrać w hollywoodzkim filmie Revenge of Dream Dragon, gdzie zdobył ogromną popularność. W 2015 roku całkowicie zniknął z internetu. Jeżeli myślicie, że to jest normalne, to nie do końca, ponieważ jeżeli jest jakaś ogromna gwiazda znana wszędzie, to ona sobie nie znika tak z dnia na dzień. Widzowie wiedzieli, że coś było na rzeczy i bardzo się o niego martwili. Po długich wiadomościach skierowanych niemalże ze wszystkich stron do Kevina okazało się, że miał wypadek i potrąciło go auto. Było to niesamowicie niepokojące dla jego fanów, bo przez ten długi okres czasu nie dawał żadnego znaku życia, a na samym końcu okazało się, że złamał kręgosłup. Marina Joe była to youtuberka, która niesamowicie pasjonowała się YouTube'em, przy czym miała ponad 2 miliony obserwujących. Stali widzowie mówili, że coś jest grubo nie tak z jej nowymi filmami, ponieważ dziwnie się zachowywała, nie była sobą oraz była bardziej rozproszona. Możliwe, że wtedy była w niebezpieczeństwie, ale to, co teraz wam powiem, będzie najciekawsze. Ponieważ widzowie zauważyli na jednym z jej filmów pistolet w tle. Tak, prawdziwy pistolet. A ponadto siniaki na ramionach. Oraz jeżeli oglądaliście jej filmy w ostatnim czasie, mogliście dostrzec, że nie mrugała ona często, jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało. W dodatku niektórzy widzowie podobno na nagraniach słyszeli bardzo cichy dźwięk w tle Whisper Help Me, a w 2019 roku zaginęła ona na aż 10 dni. Jej chłopak w międzyczasie opublikował post, że jej dziewczyna jest bezpieczna. A ponadto w tym samym czasie miała dochodzenie na policji w jej sprawie, czyli szukała jej policja. Kiedy ją odnaleziono, powiedziała, że nigdy nie zaginęła, choć policja jej szukała. Na szczęście podobno jej chłopak pomógł jej, a internet jest pełen teorii o tym, co się mogło z nią stać. Po tym incydencie zniknęła z YouTube'a, ale tym razem poinformowała swoich fanów o tym, że znikła i żeby się o nią nie martwili. Jest to mega dziwna sytuacja, bo zobaczcie, pistolet, siniaki oraz głosy, no coś tutaj chyba jest nie tak. I nadal nikt nie wie, co się z nią tak naprawdę stało. Nicolas Sondgeneger. Nick może nie był tak ogromnym youtuberem jak poprzedni, ponieważ miał kanał, który miał tylko 2000 subskrypcji, ale i tak ta sprawa jest super ciekawa i muszę ją przedstawić. Możliwe, że podobno ludzie słyszeli krzyczącą kobietę z pobliskiego domu. Kiedy pewnego dnia wrócił do domu, następnego dnia był już zaginiony, ponieważ nigdzie go nie było, a nikt nie wiedział, gdzie jest. Zaginął w 2018 roku. Możliwe, że poszedł do jednego z domów pomóc komuś i wybawić go z kłopotów, ale tak naprawdę nic mi się w tym nie klei. I jest nagroda 10 tysięcy dolarów, czyli 40 tysięcy złotych za to, jeżeli ktoś wskaże jego miejsca pobytu. Nie wiem, co myśleć o tym youtuberze. Tak czy inaczej, jest o nim bardzo mało informacji. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, a my się żegnamy. Elo!